Ola ciema. Discorda wyłączamy oczywiście. Zawsze zapominam Discorda wyłączyć. Za dobrze się gada. <laughs> No myślałam, że będę pierwsza. A, to dupa.
No nie.
Ej, jakoś tak pusto bez tych półek jest tutaj. Cześć, Tejra.
No spoko.
Tejra, mamy zrobić zdjęcie ducha. Sól i psycha poniżej 25%.
Got the intel. Looks like this is going to be a tough one. We've had reports of violence, and it looks like they left in a hurry.
Odpowiada każdemu.
Okej.
Nie w tą stronę idę. Który to jest dom? Czy to jest ten podstawowy?
Mam kość.
Na wejściu. A, to jest...
Zobacz.
O kuźwa, jaki ładny mostek.
Żeberka.
Dobra, idę od razu na górę. Szukać orbów.
W piwnicy się można chować.
Nice.
EMF piątka w kiblu na dole.
Dobra, idę z kamerą.
Odpaliłem ten akumulator, Boże.
What?
<laughs> Jak się to nazywa?
Odciski palców.
Breaker.
Breaker właśnie.
Tu w kiblu? Orbów nie widzę.
Tu z tyłu, tu z tyłu.
A, tam! Dobra. Za dużo jest tych kibli tutaj.
W garażu się nie można chować.
Żeby było zajebiście, to jest skrytka.
Fuck yeah, pokaż gdzie. Nice! Idę po inne rzeczy.
To ja.
To wy otworzyliście drzwi czy duch? Nie otrzymałam odpowiedzi? Pewno gadają między sobą.
Duch.
Otrzymałam. Biorę spiryta i notatnik.
Chociaż poczekajcie, mamy MFK i odciski. Nie, nie muszę brać spiryta. Nie może być spiryta.
Mam pozytywkę.
Znowu! Mroźne pismo. Mroźne i pismo, więc wracam z notatnikiem i z termometrem. Co ty gadasz?
Show yourself. Co?
Nie, nic, nic. Chciałam zapytać, co ty gadasz.
Mówię. Give me a sign. Do something. Are you here? No, bo chcę jeszcze dwa zdjęcia.
No, taka nie za niska ta temperatura. Taka nie za niska ta temperatura, 4,5. Czyli docy, może być docy, pismo albo mroźne. Albo orb. Orba nie widziałam. Nie mogłam tego wyłączyć. To tylko ja. No, ta psycha nam nie spada za bardzo.
Macieju, w kuchni zostawiłam sól razem z kadzidłem i zapalniczką.
Nie to chciałam.
Okej.
Niosę też ufałkę i światło.
A mówiłaś, że są odciski, nie? Odciski i MFK.
Ale potrzebujemy, żeby duch przeszedł przez sól.
Zdjęcie. Mhm. A, true. Dobra. Nie widzę nic ten. Nic nie mam ciekawego. Nie mam z czym iść. Bardzo szybko mamy dwa pierwsze dowody. Teraz pewno zanim nam dwa następne się pojawią. Weszłam w stół. Weszłam w stół.
Migające światła. <laughs>
Czy możemy zgasić, żeby patrzeć na te? Na docy? Dzięki. W sumie to nie wiem, jakie są skrytki tutaj.
On tu jest, dobra.
Przeszedł, przeszedł.
Nice.
Poświeć, poświeć, poświeć. Tu. Tu.
Uuu!
Już nie mam zdjęć.
Really?
Event, event, event.
Boże.
Czy to wy zamknęliście te drzwi?
Nie, ale event był, to duch. Macieju, kolejne ślady, come on. A, tej rama, nieważne.
Ale też już nie mam zdjęć.
Tylko nie mamy jeszcze zdjęcia ducha, a wszystkie... Znaczy możemy dalej zrobić, ale ten... Nie będzie to tak dobrze płatne chyba, nie?
Ja się nie znam. Ale nie mamy trzeciego dowodu.
Chodź na chwilę do samochodu.
Ciekawe, o co come on.
Dobra, mam całą psychę.
Bo jeżeli to Goryo, nie możemy być w pobliżu, żeby zacząć docy.
True. I Maciej poszedł.
Omadajshimasu.
<laughs> Siema, młody.
Siemano.
Siemanko.
Daj nam chwilę, skończymy gierkę.
Spoko, spoko, spoko. Ja już sobie załączę Phasmo.
Sprawdź sobie ustawienia mikrofonu.
Mhm.
Z Maciejem w pokoju to chyba nic nie zrobimy.
Chodźcie, panie.
Macieju, co ty tam tworzysz?
Chcę, żeby mi się pokazał, ponieważ chcę zrobić zdjęcie.
To jest sposób.
Do tego mamy pozytywkę, a po drugie wyszliśmy specjalnie, żeby zacząć, to jest Goryo.
Cichutko.
Ja się tam kurwa cicho.
<laughs> Jest minuta przed 22. Come on! Docy! Ciekawe, czy to Maciej zgasił światło, czy duch?
Pamięta ktoś, jak się robiło ustawienia głosu? W sensie, czy wykrywa?
Docy.
Chyba były docy.
Wiesz co? Musisz wejść, zobaczyć na mikrofon, jaki masz przede wszystkim, nie?
Macieju, były docy.
Dźwięk.
Okej.
Mikrofon trust mam.
Mogę robić tego?
Stosuj.
Pozytywkę?
O, chyba tak.
Naciśnij off.
Ładny był. <laughs> Kurde. Spadaj, duchu. Teraz będzie trochę długo hancił.
Koniec.
Jep.
Mhm.
Mamy wszystko, nie? A nie, psycha!
Ano.
Idziemy siedzieć w pokoju ducha?
Jeszcze nam drzwi otworzył.
Zapraszam nas do siebie, widzicie?
Ja chętnie idę.
<laughs> Nawet się nie zastanowił. Dobra, trzeba zrobić to zadanie i tyle.
Tej hanci.
<laughs> Event. To był event.
Wiem. Ale się trochę zesrałem.
Nie chcę nic mówić, ale on zrzucił nóż z lady.
Nie, to ja, bo tutaj stała pozytywka i ja nie umiem kliknąć w pozytywkę, tylko w nóż.
No ładnie. O! Wyszliśmy i od razu rzucił.
Nie ma co. Będą podglądać, bo...
W ogóle nie można zobaczyć swojego odbicia. Tutaj widzisz tylko latarkę.
O! O, tu się można chować. Nice. Jak nas Hantu złapie. A, dobra, są szafki, nieważne. Taka zabawa w ściąganie sobie psychy. Kiedy duch ewidentnie nie chce z tobą współpracować, zeżarł krucyfiks. Jest nudne.
Ale psychy nam jeszcze nie.
Światła właśnie się bawiły, ale powiem wam, że zeżarł krucyfiks w pokoju, a nie w łazience. Właśnie otworzył któreś drzwi.
To w kiblu.
I zamknął. Hello, ghost. Give us a sign. Show yourself. Do you wanna play? Jezus, wyłączył światło. Hello. Krucyfiks zeżarty. Nie ma co.
Do something.
We wanna play.
Show yourself.
Are you here? Are you close? Ja tylko co chwila włączam notatnik, żeby spojrzeć, czy już zeżarł psychę, czy nie.
<laughs>
Come on, ghost. Idę ogarnąć, jak mamy mało.
Mamy.
Mamy? Hanci! Maciej 10%, okej. Make sense.
Nikt się tu nie schował. O. Idzie. Poszła na górę. Ciekawe za kim. Kurde, śmietnik się. Tuk, tuk, tuk. Come on.
Siema.
Elo. Poszedł za tobą, Tejra.
Nie wiem, słyszałam go na górze, jak otwierał wszystkie drzwi.
Szukał cię. No dobra, to co? To mamy wszystko. Gorio. Wszystkie zadania, wszyscy mamy zaznaczone?
Si.
To kończę. <laughs> Nice.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Słyszę coś dziwnego. No dobra.